Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj Rafał, a to jest kolejny odcinek z gry Doom. Okej, moi drodzy, rozpoczynamy poziom o nazwie Wieża Energii Argentu. I co? Wbrew woli Samuela Haydena doprowadziłeś do przerwania produkcji energii Argentu i opóźniłeś otworzenie piekielnego portalu. Olivia Price wciąż ma na celu sprowadzenie demonicznej armii do naszego wymiaru. Zdobyła akumulator i planuje za jego pomocą ręcznie otworzyć międzywymiarową szczelinę na szczycie wieży Argentu, tworząc tym samym nowy portal. Nie można do tego dopuścić, musisz zabić Oliwię Price. No to lecimy.
Główne drogi dostępu do wieży zostały zniszczone podczas eksplozji. Rury są zniszczone, ale da się po nich przejść. W hangarze naprawczym znajdziesz buty odrzutowe. Możesz użyć ich, by przedostać się przez rury.
Dobra. Czy musimy iść zdobyć buty? Zdobyć buty odrzutowe. O, kurwa. <laughs> No to nieźle. <laughs> Nieźle się zaczyna. Naprawdę nieźle. No.
Główne drogi dostępu do wieży zostały zniszczone podczas eksplozji. Rury są zniszczone, ale da się po nich przejść. W hangarze naprawczym znajdziesz buty odrzutowe. Możesz użyć ich, by przedostać się przez rury.
No okej, dobra, moi drodzy, wybaczcie, musiałem malutką przerwę zrobić, taką tyci tyci przerwę, ale jestem. Nie ma tak jak rozpocząć nagrywanko i...
Demoniczna obecność wysoka. Blokada w mocy.
O! No, dawaj, dawaj, o, pięknie. I cyk. Dobra, co my tam mamy jeszcze? Easy. Snajpimy normalnie. Sniper Elite. No. O. Wiecie, coś tutaj? Co tutaj jest? Co tutaj jest? Tutaj? Headshotcik, przepiękny. To wybuch. Wybaczcie, odbiło mi się. Jestem po zjedzeniu sobie kolacyjki i mało zdrówka mam. I zaraz zginę, zaraz zginę. To niedobrze, niedobrze. Bardzo niedobrze, szczerze powiedziawszy. Kurde, muszę unikać strzałów, a ja bardziej się skupiam na celowaniu.
Powiem wam, że ten dźwięk tego karabinu w trakcie strzelania z lunety jest po prostu świetny. No tak mi się podoba. Mhm. Czekajcie, gdzie jest moja ta właśnie? Uuu. O, pięknie.
Brak demonicznej obecności. Blokada zdjęta.
No i super. Teraz poproszę te buty odrzutowe.
Wieża Argentu, znana też jako cewka Argentu, została zbudowana w 2127 roku po wybuchu w Samuela Haydena i stanowi koronne dokonanie UAC.
Ammo. Ammo. To jakiś dziennik. Tu pozwólcie sobie, poczytajcie sobie sami. Ja, no jakoś mi tak nie chcę się teraz czytać. Dobra.
Energia Argentu, oddaj się sprawie.
Dobra, podwójny double jump. Ui, super. No to teraz spadamy stąd. Ui, i spadłem i się zabiłem. <laughs> Nice. Dobra, wczytajmy punkt kontrolny. Ciekawe, gdzie checkpoint był.
Wieża Argentu, znana też jako cewka.
Aha, tutaj. Dobra. Tutaj. Tu raczej tak. Mhm. Tu jeszcze wyżej jesteśmy. Tu coś jest. Tutaj coś jest. Czy jakieś może znajdźki albo coś? Fajnie by było, nie? Znaleźć jakoś. O, mamy zooma takiego. Dobra, tu trochę pancerza. To nic, to nic. Dobra. No to co? Let's go. O, tutaj coś, tutaj. Rakietu. Tu mamy rakietu. Tam nic. To zdrowie pełne. Tutaj raczej nic. Tam niżej coś. Tutaj. Tutaj coś. Tutaj coś. Dobra, tu. O. Czekajcie. Gdzie jest ten karabin? Tu jest ten karabin. Spoko, mam lunetę. Elegancko.
Przepięknie, przepięknie. Dobra, tutaj nie wiem, czy tędy przejdę, ale pójdę sobie tędy. Ja, tutaj do góry. Tędy. Oła. Dobrze, to co tutaj bym poprosił wejść? Uch, się przestraszyłem, że nie trafiłem. Czy coś tutaj jest? Nie wiem, zobaczmy. Tu mamy, możemy się cofnąć, więc... Jeszcze najgorsze w tym wszystkim teraz jest to, że mi się chce kichać. O, wybaczcie. To... Ale no niestety, nie mogłem się oprzeć. Hello there! Dobrze, że gdzie jest moja dwururka? Pancerz. 20 pancerzu, to nie za mało troszeczkę? Myślałem, że troszkę więcej będzie. No to co? To teraz cygo rakietą go. Hehehe. Zmieniamy sobie tu. To nic. Tutaj nic. Dobra. To idziemy w tą stronę. Już coś do mnie strzela. O, dzień dobry. A, pięknie. Nie, no z tą dubeltówą to my już wszystko możemy. O, pięknie. Dobra, to było już... Znaleziono sekret? Fajnie. Uderzenie ciepła to mamy. Naprowadzanie. Uderzenie ciepła. Dobra, wezmę sobie to do rakiety. Ulepszonko. Czy tutaj coś mamy tutaj? Potwory. Upiór 2. Mhm. Spoko. Tu jeszcze zdrówko. Czyli to nie tędy mieliśmy iść tak naprawdę, tylko tutaj, nie? Ale test. Dobra. Tu. Czy coś tu będzie jeszcze? Tak. Pancerz. No właśnie.
Mhm. Ładnie dom wygląda, nie? Powiem wam szczerze, że na 2016 to już ładnie robiło dom. No, ładnie wyglądało w sumie. Dobra, jeszcze więcej pancerza. Osiągnięto punkt kontrolny.
Niesie akumulator Argentu. Spróbuję go użyć, by ręcznie otworzyć portal do piekła.
Choć wieża Argentu jest wyłączona, wciąż można stworzyć połączenie z ich wymiarem. Ryzyko jest ogromne, doktorze Hayden.
Nowy punkt ulepszenia broni. Szybsze przeładowanie, jak najbardziej. Dobra. Otwórzmy to. Spróbujmy tą dopaść, tą panią. Czy coś tutaj jeszcze jest? Czy nic takiego nie ma?
Witaj w UAC, domu opatentowanego systemu filtracji Argentu autorstwa dr Olivii Pierce.
O! Dworurka.
Jesteśmy jedyną korporacją dysponującą tą technologią. Nikt inny nie potrafi przetworzyć czystej mocy piekła w nieskażoną, łatwą do kontrolowania energię argentową.
Automapa.
Zasila ona obiekt i przesyłana jest przez otchłanie kosmosu za pomocą wieży Argentu, dzięki czemu rodziny mają prąd.
Mhm. Oh yeah. Pięknie. O wow. Dobra, wiecie co? Trzeba chyba piłę wziąć. Joj, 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 joj. Pięknie zgaszeni. Jeszcze jakbym trafiał, to by było wszystko elegancko, ale niestety nie trafiam. O! Dobrze. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. Rakieta. I teraz... <laughs> No, mamy ją. Dobra. Ją czy jego, w sumie nie wiem, co to jest. Tak naprawdę. Oj, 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 mało zdrowia, mało zdrowia, mało zdrowia, mało zdrowia. Ajajajajajajaj. No niedobrze. Niedobrze, niedobrze.
Bardzo niedobrze. <clears throat> Przygotujmy sobie rakietę. Dobra. Czy boom. Mhm. Tu jesteś, moja droga. No więc to tak mniej więcej działa. Dobra, let's go, jedziemy. O, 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 o. Dawaj, dawaj, zdrówko, zdrówko. Dobra, co tutaj mamy? Poczwórne obrażenia. Uuu. Czy bum, czy bum, czy bum. Mhm. <laughs> O nie. Stałem jak ten niemrawy na tym środku. Mhm. A, znowu to samo. No dobra, to było dobre. O, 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 pięknie, dobra. Jeden załatwiony. Tu mamy zdrówko. No fajnie jeszcze jakbym... Uhuhu, ale rzeźnia. Jest ten artefakt, jest. Dobra, poczwórne obrażenia wchodzą. Pyk, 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 pyk. Gdzie to jest? To już nie ma tej czy? Easy. Czy easy? A dwa razy zginąłem przy tym, nie? To to. Wow, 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 wow. Damn. Daj mi tą dwururę. Dobrze, to teraz gdzie, w którą stronę? Tu coś mamy. Otwieramy. Aha, mamy wspiąć się na wieżę. Tu mamy ammo. Dawać pięknie. Oj, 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 jeny, jeny, ale żem to spieprzył. No nic, lecimy dalej.
Mhm. Tutaj. Ammo. Tak. Dobra, to teraz tak. Przejdziemy sobie tu, tylko że ja mam się wspiąć raczej. O! Dzień dobry. Żeton pretorski. I mam już ich dwa. Dobra, niech będzie to. Tu możemy się uleczyć. Tu mamy dziennik. Oj, coś spierdzieliłem. No ale nie szkodzi. I tu coś mamy. Tutaj raczej nic. Nie no, coś tu muszę zrobić. Aha, tutaj coś muszę zrobić. Skoczyć? Najwidoczniej tak. Uhuhu.
Demoniczna obecność wysoka.
A.
Blokada w mocy.
Dawaj, też mam wyrzutnię rakiet, gościu. O, już po nim? Serio? Dobra. Tururudum, tururudum. O! O nie! Ojoj. Ojojoj, to musiało boleć. To musiało boleć. No co? Otwórzcie drzwi. Otwieraj drzwi i lecimy.
Tu mamy przemiłego jegomościa.
Obecność wysoka.
<laughs> Okej. To było bardzo szybkie. To było bardzo szybkie. To muszę przyznać, że bardzo szybko mi poszło. Spróbujemy jeszcze jedną próbę. Wespnijmy się. Szkoda, że nie możemy tych filmików pomijać. No ale cóż, trudno.
Wewnętrzna obecność wysoka. Blokada w mocy.
O, jak wybuchło. No, teraz muszę bardzo uważać. Dobra, mamy pancerz. To możemy zrobić tak. I jop, pięknie. A ta strzelba będzie dobrym pomysłem. Pyk i cel namierzony. Przepięknie. Teraz muszę uważać, żeby się nie dać głupio jakoś załatwić. Pyk, pyk, pyk. Oj, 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 oj. Grubo, grubo, grubo się robi. Więc jak to się mówi, albo grubo, albo wcale. Pyk, dobra, jest apteczka. Jest przepiękna moja apteczka. Tutaj, o nie, kolejny. Cyk. To sobie weźmy. No i ty skaczesz tu. Ja skaczę tam. Pyk, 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 pyk. Weźmy tak. Wow, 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 wow. Niedobrze, not good, not good, not good. Jakie życie, widzę zdrówko. Widzę zdrówko. Dawaj, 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 weź, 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 o. Okej. Kurde, ale mnie załatwili. Cholera jasna. Damn. Pancerzyk, cyk. Tu widzę jeszcze tak. O, tekstury mi znikły. Halo. Tekstury, nie znikajcie. O. Znowu tu widzę poczwórne obrażenia. No to teraz lecimy z koksem. Pyk, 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 gdzie ten jest? Tu jesteś, gościu.
<laughs> Holy shit. Dobra, tu widzę kolejnego jegomościa. Du, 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 du. Aj, za mało paliwa. No cóż, moi drodzy, ja tutaj sobie pozwolę zakończyć odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Dziękuję i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Hej, pa, pa!